Agencja Rozwoju Regionalnego jest wiodącą instytucją otoczenia biznesu w subregionie północnym województwa śląskiego. Wspieramy przedsiębiorczość. Powołaliśmy w 2013 roku w styczniu Jurajski Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej. Dzięki ośrodkowi dotychczas udało nam się powołać 6 spółdzielni socjalnych, stworzyć 50 miejsc pracy i widzimy, że rzeczywiście miało to bardzo głęboki sens. Jest to działanie bardzo uzasadnione, ponieważ ludzie, którzy dotychczas nie mogli odnaleźć się na rynku pracy, w tej chwili bardzo efektywnie i z dużym sukcesem na nim funkcjonują, prowadząc własną działalność gospodarczą w sektorze ekonomii społecznej.
Jurajski Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej to miejsce, w którym osoby chcące prowadzić działalność w obszarze ekonomii społecznej znajdą swoją przestrzeń poprzez szkolenie, doradztwo lub też uzyskanie dotacji na prowadzenie spółdzielni socjalnych. Udało się stworzyć 6 spółdzielni, z tego 4 spółdzielnie są spółdzielniami osób prawnych, założonych stricte do tego, aby eliminować skutki bezrobocia, czyli dawać tą przysłowiową rękę, która wyciąga tych ludzi z bezrobocia. Ale nie tylko z bezrobocia, bo również członkami spółdzielni socjalnej, osobami, które są zatrudnionymi, są osoby z różnymi niepełnosprawnościami. Spółdzielnia socjalna to działalność gospodarcza nastawiona na zysk, którego efektem jest aktywizacja osób zagrożonych wykluczeniem społecznym.
Spółdzielnia socjalna to naprawdę nie jest łatwy kawałek chleba. Mam takie zdanie, bo różne są problemy, które napotykamy gdzieś tam po drodze. Nawet przy otworzeniu się to jest mnóstwo jakiejś tam papierologii, KRS-y, później sanepid w naszym przypadku bardzo miły, ale jak już przez to wszystko się przebrnie, to jest przemiło. Jest to biznes z ludzką twarzą. Tak jak się mówi, tak jest.
Nasza spółdzielnia zajmuje się głównie branżą budowlaną, wykończeniem wnętrz, pracami remontowymi i główną naszą <laughs> drugą działalnością jest wytwarzanie słodyczy na różne okazje, komunie, chrzciny. Zapraszamy także mamy z dziećmi do nas, wtedy dzieci oglądają pokaz, a mamy mogą się w spokoju napić kawy albo herbaty. Zajmujemy się organizacją przyjęć urodzinowych dla dzieci. Teraz mamy taką akcję promocyjną, właśnie rabaty na urodzinki przez pierwsze nasze miesiące istnienia.
Najtrudniejszy moment to również właściwe zatrudnienie, czyli tą kadrę, tak, która poprowadzi, ale również ja tak mówię sama, co odczułam, kompletowanie tej dokumentacji, bo jednak tworzenie tej spółdzielni było w ramach projektu, gdzie byliśmy obwarowani naprawdę wieloma ważnymi dokumentami. Potem taki moment też był ważny rejestrowania tej spółdzielni, żeby jakby spełnić oczekiwania, żeby nam czegoś nie brakło. A tak to jakby w zasadzie dość solidnie żeśmy się do tego przyłożyli i szło nam to całkiem nieźle.
Najtrudniejszy to jest czynnik ludzki. Najtrudniejszy moment to jest ten, żeby przekonać jak gdyby już ten trzon spółdzielni, czyli pracowników, że tak naprawdę to wszystko zależy od nich. Myśmy tylko pokazali jak, pokazaliśmy, co w tym kierunku mają robić, ale już dalej to wszystko zależy od nich. Jeżeli pojmą, co do nich należy, że ta inicjatywa, którą oni wykażą, będzie świadczyła o sukcesie lub porażce, no to będzie okej. Jeżeli nie zrozumieją, będą czekać na dyrektywy, na gotowe propozycje, no to pewnie nic by z tego nie było. Na ten moment mamy wpisaną działalność gastronomiczną i remontowo-budowlaną, ale myślę, że te działania jakby są do rozszerzenia. Zobaczymy, jak rynek na to odpowie, co nam też pokaże zainteresowanie rynku. Także tutaj nie zamykałabym tego katalogu. Na ten moment to są te dwa profile, ale myślę, że one się mogą w przyszłości rozszerzyć.
Zajmujemy się głównie transportem osób z niepełnosprawnością z terenu miasta Częstochowy, które posiadają orzeczenie o stopniu niepełnosprawności. To jest nasza główna działalność.
Na pewno bym poradził i to nie jakiś frazes jest, że warto, że jest to podmiot, który fajnie realizuje zadania. Są to zadania w różnego rodzaju, pozwalające właśnie na szersze rozwinięcie oferty dotychczas realizowanej, ale również i pozwoli na to, żeby znaleźć niszę na rynku pracy. I tutaj myślę, że przede wszystkim warto też wspólnie z samorządem rozmawiać o tym, bo w samorządzie jest dużo zadań, które są w różnych miejscach przekazywane, w różnymi formami, ale rzeczywiście mogą pomóc osobom, które znalazły się w trudnej sytuacji w danej chwili, czy to na rynku zawodowym, czy na swoim zakręcie życiowym, pomóc rozwiązać ten problem właśnie przez rozwój pasji czy chęci bycia w tej samej grupie społecznej.
Nasza spółdzielnia socjalna zajmuje się prowadzeniem sali zabaw dla dzieci, w której oferujemy dla dzieci zajęcia plastyczne, rytmiczne. W naszej ofercie również mamy organizowanie urodzin dla dzieci, jak i różnych imprez tematycznych. To, aby ludzie zmienili nastawienie do spółdzielni socjalnych. Po części podejmowanie decyzji jest trudniejsze, ponieważ jak jest te 5 osób, to jest i 5 pomysłów. I czasami nie zgadzamy się ze sobą. Ale jest też możliwość taka, że rozmawiamy, wspieramy się i wypracowujemy jakiś wspólny plan i działanie.
Moim marzeniem jest, żeby więcej ludzi zaangażowało się w promowaniu czystej energii, żeby lokalnie było więcej instalacji solarnych, żeby to środowisko było czyste, żeby na osiedlu nie było smogu, dymów, palenia śmieci i żeby nam się żyło lepiej w społeczeństwie.
Spółdzielnia Socjalna Czysta Energia zajmuje się odnawialnymi źródłami energii. Projektujemy, montujemy ogniwa fotowoltaiczne, kolektory słoneczne, zajmujemy się modernizacją i remontami budowlanymi. Również prowadzimy usługi transportowe. W momencie decyzji o utworzeniu spółdzielni socjalnej zaangażowałbym większą ilość osób w ten projekt.
Ekonomia z ludzką twarzą, <clears throat> tak bym to nazwał, skierowana do tych bezrobotnych, do tych wykluczonych, gdzie ma to być pewna szansa na znalezienie się z powrotem w społeczeństwie. Oczywiście zaletą ekonomii społecznej jest to, że nie jest nastawiona, tak jak spółdzielczość, na zysk, tylko na zaspokajanie własnych potrzeb. A tą potrzebą jest praca, tą potrzebą jest bycie w społeczeństwie, tą potrzebą jest wreszcie no, pewien rozwój. To jest dla mnie ekonomia społeczna.
Gospoda Ciulim, która powstaje tutaj na bazie tego projektu, to jest taki pomysł jakby kultywowania tradycji regionalnych. Mamy tutaj taką potrawę, która się nazywa ciulim lelowski i gospoda miałaby podobną nazwę, byłaby Gospoda Ciulim i serwowałaby właśnie zawsze świeży, zawsze z pieca piekarniczego ciulim. Jednocześnie ta gospoda, wystrój, kuchnia, menu, wszystko byłoby poniekąd podporządkowane temu, co Lelów jakby z czego jest znany w całej Polsce. Mówi się, że jest to gmina dwóch kultur. I tak chcielibyśmy też, żeby to funkcjonowało jako potrawy polskie, jako potrawy żydowskie, Izba Polska, Izba Żydowska. No zobaczymy, jak to się w praktyce sprawdzi.
Żeby po prostu się nie bali podjąć takiego wyzwania, żeby chcieli, żeby nie pozostawali dalej bezrobotnymi w domu, tylko po prostu, żeby podjęli wyzwanie, bo to się opłaca.
Najtrudniejszy moment dla naszej spółdzielni, czekamy na niego z niecierpliwością.